Dzień dobry, witam Was jak zwykle bardzo cieplutko ze swojego saloniku. Bardzo się cieszę, że znowu możemy spotkać się na naszych babskich pogaduchach. Przychodzę do Was dzisiaj z dosyć ważnym i aktualnym tematem. Chciałabym, żebyśmy porozmawiali sobie na temat urlopu w Turcji w 2020 roku, w dobie panującej epidemii koronawirusa. Czy uda nam się w tym roku zorganizować urlop w Turcji, urlop all inclusive? Kiedy będziemy mogli do tej Turcji polecieć? Kiedy będziemy mogli cieszyć się ciepłem morza, cudownymi plażami? Mam nadzieję, że temat Was zainteresuje. My interesujemy się tematem bardzo, bo chcielibyśmy jak najszybciej wylecieć do Turcji. Śledzimy strony rządowe, śledzimy najnowsze informacje publikowane przez Ministerstwo Turystyki i Kultury. Czytamy, jakie są wytyczne dla całego sektora turystycznego oraz dla hotelarzy. Więc informacje, jakie udało nam się zebrać, przekażę Wam dzisiaj i mam nadzieję, że będą dla Was cenne i pomocne. Według oficjalnych danych Turcja szczyt zachorowań ma już za sobą. Odnotowuje się więcej ozdrowieńców niż nowych przypadków zachorowań. Rząd turecki postanowił otworzyć rynek turystyczny dla turystów z kraju oraz dla turystów zagranicznych. W pierwszej kolejności z początkiem czerwca zostanie otwarty ruch turystyczny dla mieszkańców Turcji, a planuje się, że od 15 czerwca, więc już całkiem niedługo, rynek zostanie również turystyczny otworzony dla turystów zagranicznych z takich krajów, gdzie epidemia koronawirusa została już opanowana na tyle, że bezpiecznie można wpuścić mieszkańców tych krajów na terytorium Turcji. Do tych krajów będą należeć kraje Europy Środkowej, takie jak Polska, Austria, Niemcy, Czechy czy Słowacja oraz kraje azjatyckie, Chiny, Japonia. W drugim jak gdyby etapie zezwoleń będą takie kraje jak Rosja, Ukraina, Hiszpania, Włochy. Wszystkie hotele, które pragną w tym roku gościć turystów, muszą posiadać tak zwany certyfikat czystości, wolny od koronawirusa.
Ten certyfikat czystości będą sprawdzać odpowiedni urzędnicy 2 razy w miesiącu, czy zachowane są nadal wszystkie standardy podwyższonej higieny. Na czym to będzie polegało? Może zacznijmy jeszcze od tego, że hotel, który nie będzie posiadał takiego certyfikatu czystości, nie będzie mógł w tym roku gościć turystów, gościć klientów. Wszystkie biura podróży, które będą wysyłać swoich klientów do Turcji, mogą tylko i wyłącznie wysyłać klientów do hoteli, które posiadają właśnie takie certyfikaty czystości. Więc ważne, że przed wylotem do Turcji, żebyście upewnili się w swoim biurze podróży, czy hotel, do którego będziecie lecieć, rzeczywiście taki certyfikat posiada. Teraz powiemy sobie o tym, jak będą wyglądały właśnie wczasy w tych wielkich hotelach. Turcja słynie z pięknych, wielkich hoteli, w których czasami kilka tysięcy osób przebywa. Później na przykład na sali, na stołówce również w jednym czasie bardzo dużo osób wspólnie spożywa posiłek i tutaj nie ma mowy w normalnych warunkach, żeby zachować jakikolwiek odstęp i jakiekolwiek podwyższone zasady bezpieczeństwa, zasady higieny. W tej chwili hotel może wyłącznie udostępnić 60 do 60% miejsc noclegowych. Również personel pracujący w hotelu musi być zwiększony co najmniej o 30 do 40%. Więc musi być o wiele więcej pokojówek, o wiele więcej specjalnego personelu, który będzie tylko i wyłącznie zajmował się dezynfekcją. Dezynfekcją dosłownie wszystkiego. Kilka razy dziennie muszą być dezynfekowane wszystkie urządzenia, z których będą korzystać klienci danego hotelu. Czyli na przykład windy, przyciski w windach, klamki i tego typu właśnie sprzęt. Przed wejściem do każdego z hoteli będzie znajdowała się specjalna mata dezynfekująca. Kiedy już wejdziecie do hotelu, musicie udać się do recepcji i w recepcji otrzymacie specjalny formularz. Będziecie musieli go wypełnić i udostępnić następujące informacje. Czy w ciągu ostatnich 14 dni chorowaliście na koronawirusa? Czy chorowaliście na jakieś inne choroby? Po zakończonym urlopie dokąd udacie się? Czy podczas pobytu w hotelu planujecie jakieś dalsze wycieczki i do jakich miast? Również podczas meldowania w danym hotelu zostanie Wam zmierzona temperatura.
Wymagane jest również od teraz w każdym hotelu musi być co najmniej jeden lekarz oraz kilka pielęgniarek. Gabinety lekarskie muszą być dobrze wyposażone i na stanie każdego gabinetu muszą być testy na koronawirusa. Jeżeli w danym hotelu okaże się, że jest jakaś osoba zakażona, automatycznie zostaje ona przenoszona do specjalnie stworzonej do tego celu strefy osób chorych. I ta strefa jest odizolowana od całej części, od całej reszty hotelu i do niej będzie miał dostęp wyłącznie personel medyczny. Pokój, w którym mieszkała taka osoba, musi być kompletnie wysprzątany oraz całkowicie dobrze zdezynfekowany i pokój ten zostaje zamknięty na 72 godziny i absolutnie tego pokoju nie można w ciągu tych godzin wynająć innym osobom. Pokoje hotelowe muszą być codziennie bardzo dobrze sprzątane oraz dezynfekowane. Dezynfekowane musi być po prostu wszystko. Poręcze, klamki, przyciski, uchwyty, czajniki, uchwyt od lodówki, krzesełka, które znajdują się na przykład na balkonie, po prostu wszystko. Cały personel musi pracować w maseczkach oraz w rękawiczkach ochronnych. Również personel musi zmieniać codziennie swoją odzież roboczą. W lobby hotelowym również zostanie zmniejszona ilość stolików, krzesełek, foteli czy kanap, tak żeby można było zachować ten bezpieczny dystans do 2 metrów. Również jeżeli będziemy czekać na przykład w kolejce do recepcji, również na podłodze będą takie wyznaczniki, które pomogą nam zachować tą bezpieczną odległość. Teraz jak będzie wyglądało życie na przykład na basenie czy na plaży? No bo nie wyobrażam sobie, jadąc do hotelu, żebyśmy nie mogli wykąpać się w basenie czy skorzystać z plaży. Tam również, moi drodzy, będzie zachowany dystans, czyli leżak od leżaka musi być ustawiony w odległości co najmniej 1,5 metra. I nie można, tak jak to bywało do tej pory, przesuwać i jeździć sobie tymi leżakami po całym basenie. Tam, gdzie leżak zostanie ustawiony, gdzie jest zaznaczone miejsce, tam ten leżak będzie musiał zostać. Na plaży również będą ustawione leżaki, ale również w tej odległości 1,5 do 2 metrów i również nie będzie można po całej plaży sobie z tym leżakiem wędrować. Jeżeli chodzi o wodę w basenie, woda w basenie będzie oczywiście codziennie dezynfekowana, ale ilość chloru została znacznie zwiększona. Właśnie dla tego bezpieczeństwa.
W sali, gdzie będziemy spożywać nasze codzienne posiłki, również zostanie zmniejszona ilość stolików. Odległość między stolikami będzie wynosiła 1,5 metra, a odległość między poszczególnymi krzesełkami około 80 cm. Formuła all inclusive, jeżeli chodzi o jedzenie, oczywiście zostanie zachowana, ale troszeczkę zmienią się reguły. To znaczy nie będzie jedzenie stało na bufecie w formie otwartej. Wszystkie posiłki będą znajdowały się w plastikowych albo szklanych pojemnikach z przykrywką i na tej pokrywie będzie tylko taki otwór i swoim widelcem czy swoją łyżką, którą wcześniej sobie weźmiemy, pobierzemy z baru, będziemy mogli na swój talerz nałożyć to jedzenie. Albo przy takim bufecie będzie pracownik i będziemy tylko wskazywać, co chcemy, żeby nam nałożył na talerz i to zostanie nam dane. Forma grilli zostaje zachowana w niezmienionej formie. Co się również zmieni? Nie będzie na sali jadalnej czajników, tych samowarów takich z herbatą, z sokami, z kawami. Kawę, sok, czy herbatę, czy wodę będziemy mogli wziąć sobie z baru. Na każdym stole nie będą znajdowały się solniczki oraz pieprzniczki, tylko sól i pieprz będzie podawana w jednorazowych opakowaniach. Będzie zwiększony personel obsługujący na takiej sali jadalnej i jeśli nam czegoś zabraknie, to ten personel, żeby ułatwić nam życie, będzie nam donosił posiłki, o które poprosimy. Również ten personel musi być w specjalnych rękawiczkach i w specjalnych maskach, a w kuchni dodatkowo jeszcze w specjalnym obuwiu. I tak jak powiedziałam, codziennie ubranie musi być zmienione, musi być świeże. Jeżeli w danym hotelu znajduje się centrum fitness albo centrum spa, oczywiście będziemy mogli z niego korzystać, ale będzie to troszeczkę ograniczone. Trzeba będzie wcześniej zapisać się i maksymalnie będzie można przebywać w takim salonie do 30 minut. Po 30 minutach jest przerwa 15-minutowa i cały salon zostanie zdezynfekowany. W ogrodach hotelowych oraz na plaży zaleca się, by były organizowane takie miejsca rodzinne. Jeżeli rodzina przyjeżdża na przykład z dwojgiem czy z trojgiem dzieci i żeby po prostu mogła czuć się bezpiecznie, to w każdym ogrodzie hotelowym lub właśnie na plaży powinna być oddzielona taka strefa dla rodzin. Każda rodzina jak gdyby będzie przebywała w oddzielnym ogródku, żeby nie mieć kontaktu bezpośredniego na przykład z innymi dziećmi.
Jeżeli chodzi o różne programy rozrywkowe w hotelach, oczywiście one nadal będą, ale będą w trochę okrojonej formule, tak żeby po prostu uniknąć tego bezpośredniego kontaktu. Ale na przykład jakieś tam występy piosenkarzy, czy występy klaunów na scenie, czy na przykład jakiejś trupy cyrkowej, oczywiście nadal będzie możliwa. Ale na przykład w takim amfiteatrze, również siadając na krzesełku, będzie można usiąść tylko na tym, które będzie zaznaczone, czyli trzeba będzie zachować ten odstęp 1,5 metra. Jeżeli chodzi o życie poza hotelem, będzie one, moi drodzy, normalnie odbywało się. Każdy już poza hotelem na własną odpowiedzialność będzie korzystał z uroków miasta, ale puby i dyskoteki będą nadal zamknięte. Przed wejściem do wszystkich pomieszczeń, z których korzysta wiele osób, czyli do takich jak na przykład winda, jak toalety, jak lobby hotelowe, jak spa, jak sklepiki, które znajdują się w danym hotelu. Więc przed każdym takim pomieszczeniem muszą znajdować się płyny do dezynfekcji rąk. Specjalne zalecenia również dotyczą toalet. Pierwsze drzwi wejściowe, które prowadzą nas do wspólnych toalet, powinny otwierać się automatycznie, żebyśmy nie mieli kontaktu z klamkami. Jeżeli w danym hotelu niemożliwe jest zamontowanie automatycznie otwieranych się drzwi, zaleca się wymontowanie tych drzwi z klamką, a zamontowanie specjalnej kotary. Oczywiście przed wejściem do toalety również powinna znajdować się mata dezynfekująca. Personel sprzątający co godzinę musi dezynfekować kompletnie całą toaletę. Hotele zobligowane są do tego, żeby jak najczęściej badać stan zdrowia swoich pracowników. Jak podkreśla minister kultury i turystyki w Turcji, dbanie o klienta, o jego zdrowie, o jego bezpieczeństwo jest w tej chwili priorytetem tureckiego rządu. Certyfikacja tych hoteli potrwa mniej więcej do 15 czerwca i udział w tej certyfikacji czystości biorą najwybitniejsi eksperci w dziedzinie zdrowia. Turcja chce być przykładem dla całego świata, jak należy dbać o klientów, jak należy dbać o ich zdrowie, jak należy należycie przygotować się do przyjęcia turystów z całego świata, jak należy dbać o ochronę zdrowia i interesy klientów z całego świata.
Mam nadzieję, że w tym roku uda się Państwu polecieć do Turcji, spędzić wspaniały urlop, przede wszystkim zdrowo i bezpiecznie. Wrócicie z tego urlopu z bagażem cudownych wrażeń i nie będzie to ostatni urlop, ale będziecie chcieli wracać tam każdego roku, bo naprawdę warto. Na dzisiaj tyle przygotowałam dla Was. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną. Bardzo się cieszę, że znowu mogliśmy się spotkać. Życzę Wam wspaniałego, cieplutkiego, milutkiego dnia i do następnego razu. Pa, pa!